Cześć, witajcie. Dzisiaj będę chciał zaprezentować Wam bardzo ciekawy temat, czyli jak zrobić ilustrację trzy D w Cinemie cztery D oraz z wykorzystaniem Redshifta. Zaczynamy. Dobra, słuchajcie, mamy tutaj naszą Cinemkę, jak zawsze. Co warto zrobić? Przede wszystkim zastanówmy się, czy wszystko nam jest dookoła potrzebne, więc taka pierwsza, pierwsza myśl, ok, czy co potrzebujemy? Czy będziemy animować? E, nie. E, czy timeline będzie nam potrzebny? No, nie do końca, tak? Ok, więc co możemy zrobić? Zobaczcie. Możemy sobie zamknąć daną część. Ok, i zobaczmy, mamy tutaj materiały i teraz jasne, w zależności od e, naszego monitora powinno nam to wystarczyć. Tutaj to, co mamy, nagrywam wszystko jakby w rozdzielczości pełnego H D. Jak macie większe monitory, większa rozdzielczość, możecie sobie też troszkę dostosować tą przestrzeń. Dlaczego? Zobaczcie, chcemy mieć jakby maksymalny obszar do pracy w naszej kompozycji. Dlaczego? No bo też zobaczmy, a tutaj w momencie, kiedy będę chciał sobie popracować w perspektywie, a będę mieć rzut na przykład kamery z tej strony, no to ok, chodzi, żeby mieć jakby maksymalną przestrzeń do e, pracy. No to tyle z takich technicznych elementów. Rozpoczynamy. Od czego rozpoczniemy? Słuchajcie, zbudujemy sobie taką pierwszą prostą scenkę i możliwe, że niektóre z elementów, które tutaj zobaczycie, na przykład cyklorama, zostaną wykorzystane w kolejnych etapach. Dobra, czyli jak szybko taką cykloramę sobie stworzyć? Mm, jasne, możemy ją sobie jakby narysować za pomocą e, spline'ów, ale też zobaczcie, możemy wykorzystać gotowy element, tak jak tutaj mamy. E, mamy rectangle. Dobra, mamy nasz kwadrat. Atrybuty, tyle powinno nam tutaj tych informacji wystarczyć. I teraz tak, e, co mamy? Rounding. Radius. Dobra. Mamy tutaj e, adaptive. Dobra. I konwertujemy na obiekt edytowalny. Tworzymy edytowalny, bądź klawisz C. I a, zobaczcie, close spline. To sobie wyłączymy. Przejdziemy tutaj i Te punkty wyłączymy. Sufit, tak to nazwijmy, i podłoga niech zostaną. Ja jeszcze pokuszę się o to, żeby troszkę je sobie wydłużyć. Co do wysokości, w prosty sposób dość możemy oznaczyć to, co mamy tutaj i przeciągnąć, tylko no jasne, zobaczcie tutaj, co się wydarzyło. Mamy taką sytuację, tak? Jest tutaj, zobaczcie, Bezier. No ale czy będę chciał teraz to zwiększać? No zobaczcie, no chyba nie. Mogę sobie też spróbować troszkę minimalnie jakby to przeskalować, rzucić to tak mniej więcej i powinno być w miarę ok. Tutaj na razie, póki nie robię jakby jakiejś finalnej kompozycji, mogę sobie spojrzeć, jak wygląda to, co zrobiłem. Dobra, i mniej więcej sobie postawimy, nie musimy mieć jakiejś super dokładności, w zupełności nam to wystarczy. Co dalej? Mamy tutaj ekstruda i tym ekstrudem możemy się posilić. Jak widzicie, podpinam go sobie. Sprawa kolejna, włączę sobie linię i zobaczę, co tutaj się dzieje. Widok linii. No dobra, tak, tu mamy mniej więcej rozłożone to, co zrobiliśmy. Cały czas te linie są, a więc zobaczcie, możemy cały czas zobaczyć, jak będzie wyglądać to, co zrobiliśmy. Tutaj Adaptive, spoko, Extrude i a co mamy tutaj? Mamy wartość offsetu, czyli zrobimy tutaj coś takiego. Co do e, właściwości fizycznych, tutaj zobaczcie, w znaczeniu jakby jednostek mamy tutaj mniej więcej tak to wyskalowane. Ten boksik dwa na dwa metry, no też nam pokazuje, tak, to nasze pomieszczonko powiedzmy ma cztery pięć metrów, a więc dość spore, więc to też można jakby sobie uwzględnić, jeżeli chcemy dbać o, o, o skalę. Ja najprostszy sposób to robię. Można sobie to oczywiście różne miarki powyciągać, ale najszybciej, najłatwiej sobie ustalić. Zobaczcie, jak mamy tutaj coś takiego. Widzicie tutaj wartości osi Y, czyli w tym naszym wypadku wysokości. A okej, tam mamy trzy z groszem, powiedzmy takie studio z wyższym sufitem może być. Dobra, coś takiego zrobiliśmy. Jak to wygląda?
Tak, a co my tutaj mamy? Mamy Fonga, Angle Limit. No i oczywiście możemy sobie zmienić albo wyłączyć po prostu limit. Mamy mniej więcej to w takiej formie. Tutaj ta linia nie będzie nam tutaj też za bardzo e, przeszkadzać. Możemy tak zobaczyć, ale też zobaczcie, warto sobie sprawdzić tutaj kąty. Zostawimy oraz przełączyć. Widzicie, na uniformie mamy tutaj bardziej tak. Spoczko, oczywiście sprawdźmy, jak z geometrią. No jest to tak mniej więcej rozłożone. Eee, dobra. I teraz sprawa kolejna. Możemy dorzucić oczywiście subdywizję. Tak nam się mniej więcej to, co zrobiliśmy, wygładzi. No i teraz zobaczmy, co będzie, gdy zmienimy sobie na Adaptive. Tak. Takim języczkiem. A tu tak. Dobra, no to szybko to zrobiliśmy, nie jakoś dużo czasu nie będziemy na to poświęcać tutaj. Ja szybko robię grupę. Grupa, nazwijmy ją sobie cyklorama. Mamy grupę cyklorama. No i na razie niech nam to tak pozostanie. Co do, zobaczcie, tak jak mamy tutaj do naszych osi, można sobie to przestawić. Jasne, też pamiętamy, że mamy tutaj Axis Center i możemy sobie ustawić zachowanie. No ale tak jak mówię, tutaj nie ma jakby jakiegoś istotnego powodu, żebym musiał jakoś bardzo o to dbać. Mam mniej więcej tutaj, wystarcza. Dobra, no to pierwszy element mamy. Druga sprawa, dobra, niech to nam tak pozostanie w takiej formie. I teraz skupimy się nad tym, co tutaj się w tej scenie nam znajdzie. No i takim pierwszym prostym, a mam nadzieję ciekawym elementem, to będzie jakby wygenerowanie takich prostych boksików. Mamy, zobaczcie, te boksy. Mamy w koordynatach tutaj wartości fizyczne, czy tutaj, czy tutaj. Mamy takiego boksa.
No i to nam w zupełności może wystarczyć. Dobra, e, jasne, jakieś tam opcje snapowania, to wszystko możemy sobie tutaj ustalić. Ja sobie tutaj wrzucam jednego boksa, drugiego boksa, na razie tylko tak. I co włączymy? Żeby trochę lepiej się pracowało, włączymy sobie ambient na tych domyślnych parametrach. Jasne, zawsze. Słuchajcie, możemy sobie tutaj, gdzie mamy, popatrzcie, nasz ambient, możemy sobie zmienić siłę tego ambientu, liczbę sampli, zakres. No jak widzicie, dość fajnie to działa. To dotyczy wszystkich tych elementów, łącznie z głębią ostrości. Dobra. To zobaczmy, dwa takie elemenciki sobie tutaj osadziliśmy, a więc powiedzmy spoczko. I co teraz? Co teraz zrobimy? Dobra, stworzymy kamerę. Na razie dwa boksy, a więc całkiem niewiele, więc stworzymy kamerkę. Redshift, przechodzimy do kamery, kamerka standardowa. No i teraz z tego widoku, widzicie, można nam się stworzyć. Można oczywiście te widoki przełączać, to nie jest problem. A sobie tutaj powiedzmy ustawię tak. Kamerkę mamy włączoną. Typ projekcji mamy tutaj w perspektywie, niech tak zostanie. Na razie zobaczmy, tutaj gdzie mamy ogniskową ustawię sobie na pięćdziesiąt i ustalę jakby pozycję. Linie kadrowania na razie niech sobie tak zostaną. Dlaczego na razie? Ponieważ zobaczcie, musimy jakby zadecydować w tym momencie, jak budujemy kompozycję, o naszym obszarze roboczym, czyli tym, co finalnie sobie stworzymy, wyrenderujemy. No i w naszym wypadku przecież będę chciał zrobić format w proporcjach powiedzmy formatu A cztery, A trzy, ale powiedzmy A cztery. No i co? Łatwo przejść do ustawień. W ustawieniach renderowania na razie nie przejmujemy się, że mamy silnik standardowy. Zobaczcie output a, i presety. No i oczywiście presetów całkiem sporo. No i zróbmy sobie A cztery. Mamy tutaj, zobaczcie, widok A cztery. Szerokość, wysokość. Mamy akurat tak zrobioną.
No i a, print landscape, portrait landscape. Tak, tak jak teraz. No dobra, to próbujemy. I teraz zobaczcie, ja sobie tutaj ten jeden boksik usunę i ten jeden będę chciał sobie dostosować na moje potrzeby. I teraz tak, zobaczcie, to jest spory kadr. I tak, w pierwszej kolejności ja będę chciał zrobić coś takiego i teraz tak, mamy tutaj, zobaczcie, ten nasz obiekcik i teraz czego nam tutaj brakuje? No okej. To, że mogę e, wykorzystywać sobie ambient, no to jest jedna rzecz. Natomiast czego brakuje? Światła. Tak, nawet takiego testowego światła nam troszkę brakuje. Dobra, no to z czym rozpoczniemy? Rozpoczniemy z tym, że dorzucę sobie tutaj światło i spróbujmy sobie wykorzystać światło, jak widzicie, area, tak, czyli zakres. Tutaj ma jakieś pełne, jakieś pewne przepalonko nam się pojawia. Ok, jedno światło mamy. Co też możemy włączyć? Możemy sobie włączyć cienie. Dobra. Coś takiego nam tutaj powstało, ale teraz zobaczcie. Kolejna rzecz, której nam jakby tutaj troszkę brakuje, to już podglądu samego Redshifta. Jasne, nie mamy żadnych materiałów jeszcze, no ale zobaczmy, co tam słychać. Lecimy okno, Redshifta, Redshift Render View. Włączamy. No i coś się dzieje, coś się nie dzieje. Co tutaj mamy? No tak, na pewno nasz ten zakres, który interesuje, będzie znacznie troszkę inny. Więc ja tutaj mogę sobie spokojnie zrobić coś takiego, no ale no nie oszukujmy się. Na razie to nie jest nic nadzwyczajnego. Mamy to nasze światło. No okej, teraz widzimy, ta część jest tutaj jakby oświetlona. Dobra, ja jeszcze tutaj troszkę zmniejszę i mamy jedno światło. No, jednym, za pomocą jednego światła zbyt wiele nie zrobimy, no ale już zobaczcie, to światło jest tutaj dość oddalone. I teraz co będzie mnie interesowało jakby w tym pierwszym przykładzie, który chcę zrobić? Zrobimy sobie taką ilustrację monochromatyczną, tak, czarno-białą i wykorzystamy tylko światełko Dobra, i teraz yy, co dalej? Jasne, słuchajcie. E, mamy tutaj jakąś naszą rozdzielczość podglądową, więc to tylko na chwilkę. I co, co dalej? Mamy poziom ekspozycji naszego światła. Dobra. To jedno światło znajduje się z tej strony. Z kontrolem skopiuję światło. Shift and snapping. Przesuniemy, zobaczcie, trochę na tył. Tymczasowo. I przesunę w tę stronę. A, ok. Tutaj no, troszkę brakuje, no ale co zrobimy dalej? Zobaczcie, ja będąc tutaj na mojej kamerce będę chciał sobie ustalić jakby mój taki docelowy jakby kadr. Tutaj też mogę sobie troszkę wydłużyć ten fragment. I teraz tak bardziej będzie mnie interesowała górna krawędź. I zobaczcie, mogę sobie to ściąć troszkę tak. No, mniej więcej coś takiego. I co? Pożyczymy, przesuniemy sobie troszkę. Czy co będzie lepiej zrobić, jak uważacie? No na pewno fajnym rozwiązaniem będzie wykorzystanie naszego ekstruda i wyciągnięcie większego fragmentu. Jak widzicie, bez problemu. Tutaj powstał nam, zobaczcie też, cień. Mamy, zobaczcie, tak jak tutaj. Troszkę sobie jednak poszerzymy.
Nasze okienko. I zobaczymy, co się dzieje tutaj ze światłem. A nasze światło, jak zobaczycie, nasze światło jest jednokierunkowe, tak to nazwijmy. Możemy włączyć tutaj Bidirectional. No ok, widzimy, już mamy oświetlenie też i tej części. No i na razie coś takiego. No spoko, za, za wiele się tu nie dzieje. Mamy nasze światło. Tu mamy nasze drugie światło. Plus to, co mamy tutaj, no to powstaje nam cień. No i jak zawsze pytanie, jak sobie z tym wszystkim tu poradzić? No tak, na pewno tutaj to nasze tło, które mamy, wcale nie musi, słuchajcie, przyjmować cienia. Tak, będę chciał, żeby ono było jednolite. No to i żeby było jakby czymś płaskim, tak, mogę też tak zrobić. No, to wszystko zależy, no to wtedy rodzi się pytanie, czy cyklorama jest tak do końca potrzebna, nie? No ale powiedzmy, ona nam się też prędzej czy później przyda, a tutaj jeżeli chcemy zrobić coś, nazwijmy to na płasko, no to zobaczcie, to też mamy tutaj coś takiego jak w naszych tagach jest Redshift Object i możemy ten tag Redshift Object sobie umieścić. I co tutaj będziemy mieć? Zobaczcie. Tak, jakby widzialność. Czy Cast Shadow, Self Shadow i Receives Shadow. Ok, zobaczcie. Dość prosty sposób. Receives Global Illumination. No, teraz zobaczcie w taki sposób. A więc możemy tutaj dość w łatwy, fajny sposób coś a, takiego wygenerować. Ok. A co więcej? No dobra. Co się wydarzy, kiedy przesuniemy sobie tutaj, zobaczcie nasze światło. Ja zrobię tutaj coś takiego i zobaczcie, powiększam. No wiadomo, tutaj jesteśmy znacznie bliżej.
A może nawet nie w tym, w tym nam nie jest potrzebna wyświetlanie linii. Natomiast tutaj zobaczcie, troszkę może nam się to przydać. Subdywizję też możemy sobie na przykład na chwilkę wyłączyć. I nasze światło. I teraz kolejna rzecz. Troszkę zobaczcie eksperyment. Dobra. Co mamy z tej strony? Jak zmniejszę, no to widzicie, zrozumiałe. No dobra, coś tak prostego na razie mamy. No, nic nadzwyczajnego, ale powoli jest. No i teraz obiekt. Element, który sobie będę chciał umieścić. Taki prosty. A mamy tutaj obiekt w nazwie Platonic. Ja go sobie tutaj zmniejszę i rozmieszczę tutaj na razie w takiej formie. Tak, brakuje nam tu światła. Jedna, jedna z kwestii. Ja sobie tutaj, zobaczcie, zrobię coś takiego, że wyłączę sobie tutaj w viewporcie linię kamerki. I co? Mogę sobie z boczku podejrzeć naszą bryłę. No, mamy tutaj coś takiego. No i teraz kwestia jakby poprawnego ułożenia tego, co tutaj mamy w naszej scenie. Typ, tak jak widzimy, od prostej kostki. No tutaj liczba segmentów na razie powiedzmy nie jest aż tak bardzo istotna.
Ja na pewno będę chciał na podstawie tej bryły coś ciekawego stworzyć. No ale dobra, no na razie nie mamy tutaj, zobaczcie, jakiejś nadzwyczajnej sytuacji. Jakby tymi wszystkimi aliasingami się nie przejmujemy. Do oświetlenia też wrócimy. No to tak powiedzmy, taką będę chciał zbudować tutaj kompozycję. Jak zobaczycie, no mniej więcej, jeżeli chodzi o proporcje, to coś takiego sobie ustawimy. Jeszcze z takich obiektów pomocniczych, to słuchajcie, zawsze można sobie, jeżeli mamy na przykład problem z, z kadrowaniem, czy jeszcze tego nie czujemy, włączyć sobie na przykład dodatkowo siatkę. Liczba tych punktów siatki. Tak, coś takiego można sobie włączyć. Oczywiście tam diagonalne, to możemy jakby sobie załączyć. Ja tutaj nie będę sobie z tego korzystał, to mi na razie wystarczy. Dobra, no to zanim przejdziemy do kolejnego etapu, czyli bardziej poprawnego ustawienia świateł, ja sobie zbudowałem tak na szybko coś takiego. No i teraz, a co zrobimy dalej? Troszkę porządku. Światła mamy, zobaczcie, światła możemy sobie też wyłączyć na chwilę. Zwłaszcza chodzi mi o to, żeby tutaj przy modelowaniu niekoniecznie jest nam to jakoś strasznie potrzebne. No i teraz jakby sama kwintesencja, czyli nasz, nasze modelowanie naszej bryłki. Ale ogólny taki zamysł, jak widzieliście, już pierwotnie jest. Oczywiście światła jeszcze finalnie, to co wspomniałem, nie ustawiłem, tylko na razie taki prosty setup, proste ustawienia naszej kompozycji. Dobra, to teraz dla nas rzecz najważniejsza, czyli zobaczmy. Liczba segmentów, coś nam tutaj da, czy będzie przydatna w tym wypadku? Wydaje mi się, że nie. Czyli możemy już spokojnie stworzyć nasz obiekt jako edytowalny. Dobra. No i klasycznie rozpoczniemy sobie od edycji, zobaczcie, poligonów. No dobra, ja mogę zaznaczyć sobie wszystkie poligony i dobra. Prawy klawisz i wykonamy sobie, zobaczcie, extrude inner.
Ale widzimy, jakoś nam to nie działa. No dobra, mamy tak, Preserve Group, a i coś się dzieje. Dobra, to sprawdzamy. Tak, wyłączyliśmy Preserve Group i mamy tutaj, zobaczcie, coś właśnie takiego. Dobra, już mi się podoba. Czy będę chciał, zobaczcie, tutaj jeszcze dodać jakiś podział? No chyba nie. Zostawimy sobie tak. Dobra, i teraz sprawa kolejna. Extrude. No i tak, możemy, wiadomo, w tę stronę sobie wyekstrudować, ale również do środka.